W hurtowni farmaceutycznej Urtica i Pharmalink Grupa Pelion S A. Panie premierze, oddaję głos.
Szanowni Państwo, zbliżamy się do końca roku dwa tysiące dwudziestego i żeby ten kolejny rok był ostatnim rokiem koronawirusa, a jest na to szansa, cały czas musimy zachowywać się jak najbardziej odpowiedzialnie. Musimy przestrzegać wszystkich obostrzeń. Ale to, co daje też nam nadzieję jeszcze trochę większą niż miesiąc temu na zakończenie walki z wirusem i powrót do normalności, to jest szczepionka. Polska podpisała odpowiednie umowy i mamy już złożone zamówienia na czterdzieści pięć milionów dawek z firmami takimi jak Pfizer, BioNTech, AstraZeneca czy Johnson and Johnson. I jesteśmy gotowi do podpisania kolejnych umów. Czekamy tylko na odpowiedni sygnał ze strony Komisji Europejskiej. Nasz reprezentant Polak jest wiceszefem Europejskiej Agencji Leków, a więc trzyma rękę na pulsie, wiemy, co tam się dzieje. System szczepienia będzie zorganizowany bardzo dokładnie i obecnie opracowujemy z panami ministrami bardzo dokładne zasady logistyki. Jesteśmy w tym zaawansowani. Szczepionki będą darmowe, dobrowolne i dwudawkowe, przynajmniej większość z nich, choć słyszymy też już dzisiaj, wiemy o takich, które mogą być jednodawkowe, ale mogą wchodzić później, a nie ma na co czekać. Szczepienia są bardzo ważnym elementem odcięcia wirusa od, powiedzmy, zasilania. Wirus ma swoje zasilanie wtedy, kiedy się transmituje z człowieka na człowieka, kiedy przenosi się z człowieka na człowieka. Szczepionka odcina tę możliwość w najlepszy możliwy sposób. Jak będzie wyglądał proces szczepień? Będzie zorganizowany w prosty sposób. Rejestracja online przez internet dla tych, którzy będą sobie tego życzyli. A dla tych, którzy nie chcą się taką metodą posłużyć, będzie możliwość również zgłoszenia metodami tradycyjnymi. Następnie punkt drugi, zgłoszenie do punktu szczepień. Sam moment zaszczepienia pierwszego, punkt trzeci i punkt czwarty po dwudziestu jeden dniach powtórzenie szczepienia.
Logistyka całych szczepień jest procesem skomplikowanym, dlatego zajmujemy się nią od końca października, budujemy odpowiednie modele operacyjne i rozmawiamy z najlepszymi fachowcami, z firmami, które zajmują się również, tak jak firma Pelion, właśnie dystrybucją w profesjonalny sposób od trzydziestu lat w Polsce prowadzą tego typu procesy. Oprócz tego właśnie cała logistyka jest organizowana przez kilka podstawowych podmiotów z naszymi ministerstwami na czele i oczywiście Agencją Rezerw Materiałowych. Cały proces ma być zorganizowany w sposób szybki. Szczepionka będzie darmowa dla wszystkich tych, którzy będą chcieli. Będzie też dobrowolna. Wiem, że się takie pytania pojawiają, ale drodzy Państwo, zachowajmy się tutaj jak najbardziej odpowiedzialnie. Nawet jeżeli ktoś się czuje młody i silny, to poprzez zaszczepienie może ochronić kogoś starszego. Może przerwać ten łańcuch zakażeń i ochronić nawet swoich rodziców. A więc sprawa jest najwyższej wagi. Żeby już od lutego, powiedzmy, na to są widoki, ale czekamy na ostateczne decyzje Europejskiej Agencji Lekowej. To od niej zależy ten moment startu, to naciśnienie guzika start. I wtedy rozpoczynamy szczepienia. My będziemy na pewno na to gotowi. Ale szczepienia, trzeba o tym też wiedzieć, to nie tylko powrót do normalności z punktu widzenia naszego życia codziennego, życia społecznego, szybszy powrót gospodarki do normalności, otwarcie restauracji, otwarcie hoteli, turystyki. To są branże, którym musieliśmy pomagać teraz w specjalny sposób, konstruując dla nich tarcze finansowe. Ale przecież oni chcą pracować, normalnie działać i będą mogli tym szybciej wrócić do normalności, im więcej osób szybko się zaszczepi. A więc zachęcam również do tego, żeby eliminować wszystkie, jak to się mówi dzisiaj, fake newsy, wszystkie nieprawdziwe, kłamliwe informacje o szczepionkach, o szczepieniach, o zagrożeniach. Oczywiście, szanowni państwo, że my opieramy się o agencje lekowe europejską, o badania najbardziej renomowanych firm i polegamy na tych. Tak jak ktoś bierze lek, to również polega na tym, że ten lek został przez kogoś przebadany, został w odpowiedni sposób opracowany i wyprodukowany. Tak samo będzie z tymi szczepionkami. One już są przez te firmy produkowane, ale oczywiście ostateczne dopuszczenie będzie na, w oparciu o Europejską Agencję Lekową.
Przybliżamy się zatem do tego momentu, w którym, mam nadzieję, już niedługo, za dwa miesiące mniej więcej, będzie można pierwsze szczepienia przeprowadzać, jeżeli będą te zgody ze strony odpowiednich agencji europejskich. Szczepienia i proces szczepień to nasz mur, nasze zapory przeciwko koronawirusowi, przeciwko COVID dziewiętnaście. W ten sposób możemy go ostatecznie pokonać, a więc w ten sposób, odcinając zasilanie, jednocześnie też przywrócimy normalność i ochronimy miejsca pracy.
Dziękuję, panie premierze. Teraz o zabranie głosu poproszę ministra zdrowia Adama Niedzielskiego.
Szanowni Państwo, tak się akurat składa, że przyjechałem tutaj do Łodzi prosto ze zdalnego posiedzenia ministrów zdrowia Unii Europejskiej, na którym były dyskutowane tematy właśnie dopuszczenia szczepionek do obrotu, ale nie tylko, bo obecna była również Europejska, Europejskie Centrum do Spraw Kontroli Chorób Zakaźnych, które mówiło o pewnych prognozach, pewnych perspektywach związanych z rozwojem pandemii w najbliższych dwóch miesiącach. Ale niezależnie od tych głosów dotyczących, jak będzie rozwijała się pandemia, oczywiście dominującym tematem był temat szczepionek. I tutaj mamy dwie bardzo konkretne informacje. Mianowicie E M A, czyli Europejska Agencja do Spraw Leków, wyznaczyła już termin posiedzenia pierwszego, na którym będzie podejmowana decyzja o dopuszczeniu pierwszej szczepionki, czyli produktu wyprodukowanego przez Pfizera na rynek europejski. Ta, to posiedzenie odbędzie się dwudziestego dziewiątego grudnia i jest możliwość, że to będzie ten dzień, kiedy po raz pierwszy na rynku europejskim zostanie oficjalnie dopuszczona szczepionka przeciwko koronawirusowi. W tym tygodniu oprócz wniosku Pfizera został również złożony wniosek drugiej firmy, Moderny, której posiedzenie komisji w ramach Europejskiej Agencji do Spraw Leków zostało wyznaczone na jedenastego stycznia. Mamy zatem dwie bardzo konkretne informacje, ale co najważniejsze, Europejska Agencja do Spraw Leków zastrzegła, że rozpatrując te wnioski, będąc pod dużą presją i krajów członkowskich, i oczywiście społeczeństw unijnych, będzie pilnowała w ten sam sposób bezpieczeństwa, jakości i efektywności tego produktu, który ma certyfikować. Dlatego wszystkie badania, wszystkie analizy są prowadzone z tą samą, a nawet większą starannością niż w standardowych postępowaniach, bo cel jest jeden, cel jest Taki, żeby dostarczyć wszystkim obywatelom wiarygodną, bezpieczną, wysokiej jakości szczepionkę. Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o proces logistyczny, o którym powiedział pan premier, to chyba można powiedzieć, że jest to jeden z największych procesów logistycznych, z jakim mieliśmy do czynienia w ostatnich latach, a może nawet dziesięcioleciach, bo chcemy dać możliwość zaszczepienia się każdemu obywatelowi. Te zakupy, o których mówił pan premier, zabezpieczają w pełni naszą populację, a nawet z pewnym nadmiarem po to, żeby ewentualnie też mieć możliwość zarządzania typem szczepienia i tym, które ze szczepień pojawi się pierwsze na rynku, które będzie dostępne. Najważniejszą informacją, która tak naprawdę rozpoczyna z punktu widzenia takiego społecznego, to jest taki widoczny krok, jest to, że zaczynamy nabory na zespoły szczepieniowe. To jest najważniejsza informacja, bo ona rozpoczyna pewien proces budowania nie tylko logistyki, ale gotowej sieci, która przyjmie pacjentów i da im możliwość zaszczepienia. Najpóźniej w piątek Narodowy Fundusz Zdrowia ogłosi właśnie takie kryteria naboru, bo to nie będzie żaden konkurs. Tutaj każdy, kto spełni warunki tego naboru, będzie mógł po prostu się zgłosić i będzie automatycznie zakwalifikowany. Te warunki dotyczą składu zespołu, dotyczą też otoczenia, w którym ma być wykonywane szczepienie, dotyczą również tego, ile szczepień taki zespół powinien tygodniowo wykonywać. Ponieważ ogłoszenie ukaże się najpóźniej w piątek, to ja dzisiaj nie będę mówił o szczegółach, z tymi szczegółami zapoznacie się Państwo w chwili ogłoszenia, e, ogłoszenia właśnie tego naboru. Ale szanowni Państwo, jesteśmy dzisiaj w szczególnym miejscu, w miejscu, które nie tylko pokazuje, że chcemy korzystać z nowoczesnych rozwiązań, z nowoczesnych technologii, ale przede wszystkim w miejscu, które mówi o tym, że jesteśmy wspólnotą, że problemy musimy rozwiązywać razem, że wszystkie ręce na pokład jest nadal aktualnym hasłem. Dziękuję.
Dziękuję, panie ministrze. Teraz o zabranie głosu proszę ministra Michała Dworczyka.
Bardzo dziękuję, panie premierze. Szanowni państwo, to rzeczywiście największa operacja logistyczna tego typu w ciągu ostatnich kilkudziesięciu lat. Będzie w nią zaangażowane bardzo wiele instytucji, zarówno administracji państwowej, ale również bardzo wiele profesjonalnych firm, między innymi takich jak ta, w której dzisiaj się znajdujemy. Chcemy, żeby szczepienie było dostępne w każdej gminie.
Chcemy, żeby szczepienie było bardzo proste, żeby każdy, kto zdecyduje się, a wierzymy, że będzie to znaczna część populacji, poddać się szczepieniu, będzie mógł w sposób prosty nie tylko zapisać się na to szczepienie, ale również trafić blisko swojego miejsca zamieszkania do takiego punktu i zaszczepić się. Jeżeli chodzi o wątpliwości, które się pojawiają ostatnio i pytania, rozpoczniemy w połowie grudnia pierwszą dużą akcję profrekwencyjną i informującą we wszystkich możliwych mediach na temat wszystkich kwestii, które są związane ze szczepieniami. Do końca tego tygodnia zostanie zakończona strategia szczepień. Strategia, którą będziemy chcieli bardzo szeroko skonsultować z ekspertami, z samorządem lekarskim, z ośrodkami naukowymi. Słowem, chcemy, żeby jak najwięcej osób mogło w tej kwestii się wypowiedzieć, tak żeby w połowie grudnia Rada Ministrów mogła jako oficjalny dokument przyjąć tę strategię szczepień na COVID dziewiętnaście. Proszę Państwa, wierzymy, że ta operacja, która będzie wielkim wyzwaniem, zakończy się sukcesem i dzięki temu uporamy się z pandemią, która od blisko już roku towarzyszy i zmienia nasze życie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie ministrze. Teraz już czas na pytania dziennikarzy. Przypomnę tylko, że konferencja odbywa się w formie online. Prosimy po jednym pytaniu na jedną redakcję w temacie dzisiejszej konferencji. Pierwsze pytanie, Krzysztof Skórzyński, Fakty T V N.
Dzień dobry, panie ministrze, panie premierze, dzień dobry panowie ministrowie. No, no mam szereg pytań, ale wiem, że muszę się ograniczyć, więc zapytam trochę o te kryteria, które będą rysowane dopiero, o których mówił pan minister Dworczyk, ale wydaje mi się, że dzisiaj już nasi widzowie Polacy mniej więcej powinni wiedzieć, kto w pierwszej kolejności będzie szczepiony i jak będzie wyglądał ten kalendarz, jakie to będzie kryterium, czy PESEL będzie kryterium i tak dalej. Dziękuję serdecznie.
Panie redaktorze, tak, w pierwszej kolejności chcemy, żeby szczepieniu poddani zostali nasi obywatele z czterech grup. Grup zawodowych, ale też właśnie grup wiekowych, tak jak zapytał pan o PESEL. Więc najpierw szczepienia będą dostępne w pierwszej kolejności dla wszystkich służb medycznych. One są na pierwszej linii frontu. To nasi lekarze, pielęgniarki, diagności, laborantki, ratownicy medyczni i oni wszyscy, którym tylko, którzy tylko taką decyzję podejmą, będą mogli się zaszczepić w pierwszej kolejności. Następnie wszyscy mieszkańcy domów pomocy społecznej, zakładów opiekuńczo-leczniczych, w, kolej, w następnej kolejności czy równolegle wszyscy, którzy pomagają ze służb mundurowych. Służby mundurowe, nasi policjanci, nasi pracownicy różnych służb mundurowych którzy udzielają się bardzo intensywnie przy walce z COVID dziewiętnaście, ale także Wojska Obrony Terytorialnej i wojska operacyjne, czy inni pracownicy mundurowi będą mogli się też zaszczepić w pierwszej kolejności. I wreszcie największa grupa, największa populacja to wszystkie osoby starsze powyżej pewnego progu wiekowego. Wiemy doskonale, że COVID dziewiętnaście jest najbardziej groźny, najbardziej śmiertelny dla osób powyżej siedemdziesiątego, siedemdziesiątego piątego roku życia, ale w zależności od dostępności szczepionek i tempa ich wywozu do Polski będziemy chcieli szczepić jak najszersze rzesze naszych seniorów powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia. To jest około sześć i pół miliona osób, a więc zaczniemy na pewno od tych grup, które są najbardziej zagrożone, najbardziej po prostu grozi im, grożą im poważne konsekwencje dla zdrowia lub wręcz zgon, i dlatego chcemy chronić naszych seniorów. I jeszcze powiem też przy okazji o punktach, o, o naborze mówił pan minister Niedzielski, natomiast punkty szczepień to przede wszystkim P O Z-y, nasze podstawowe jednostki opieki zdrowotnej, następnie pozostałe miejsca opieki medycznej, następnie to także mobilne nasze jednostki, które będą dokonywały szczepień w różnych miejscach w Polsce. Pan minister Dworczyk powiedział o tym, że chcemy, aby szczepienia były dostępne w każdej gminie, wszędzie w Polsce, w każdej gminie. I wreszcie nasz czwarty obszar, który chcemy wykorzystać do szczepień, to szpitale rezerwowe. Te szpitale, które zaczęliśmy budować w październiku z myślą o tym, że COVID dziewiętnaście może się rozwijać jeszcze groźniej niż się rozwijał. Dziś wiemy, że te rezerwowe szpitale być może pozostaną rezerwowe na dłużej i chcemy je w tym kontekście również wykorzystać dla procesu szczepień. One się w ten sposób jeszcze dodatkowo przydadzą. Oprócz tego, że są naszą czwartą linią obrony, dają nam dodatkowe bezpieczeństwo w leczeniu COVID dziewiętnaście, to przydadzą się w procesie szczepienia przeciwko koronawirusowi.
Kolejne pytanie, Rafał Białkowski, Polska Agencja Prasowa.
Dzień dobry, Rafał Gowski, P A P. Chciałem zapytać jeszcze w kontekście odpowiedzi na to pytanie, jak długo ten pierwszy etap szczepień może potrwać i jakie są szacunki, ile to może być osób zaszczepionych w pierwszym etapie? I jeszcze może, jaki jest wstępny koszt zakupu tych szczepionek? Dziękuję bardzo.
Koszt zakupu to od pięciu do dziesięciu miliardów złotych, w zależności od, te, od tego, ile jeszcze szczepionek dodatkowo kupimy. Ale drodzy Państwo, budżet państwa polskiego musi być dostosowany do największych wyzwań. COVID dziewiętnaście to największe wyzwanie. Dlatego dokonaliśmy oszczędności w wielu innych miejscach budżetowych po to, żeby od razu mieć środki na zapłatę za te szczepionki. To jest wysoki, bardzo wysoki koszt dla Polski, ale stać nas na niego, musi nas być na niego stać i dokonaliśmy odpowiednich zmian w budżecie, oszczędności w budżecie, tak żeby szczepienia mogły się odbywać natychmiast, jak europejskie agencje lekowe, Europejska Agencja Lekowa zatwierdzi szczepionkę.
Można uzupełnić jeszcze wypowiedź pana premiera odnośnie czasu, jaki to będzie zabierało wyszczepienie tych pierwszych grup. Otóż według estymacji, które mamy opracowane, bo oczywiście nie wszyscy się zaszczepią, to jest jasne, ale te pierwsze grupy, o których mówił pan premier, łącznie powinno to być między sześć i pół a siedem milionów osób, zgodnie z tymi estymacjami, które posiadamy i chcielibyśmy, ale to jest uzależnione i to trzeba bardzo wyraźnie powiedzieć, od dostawców, od dostawców, jak będą te szczepionki dojeżdżać do Polski. Chcielibyśmy, żeby te najważniejsze grupy, o których mówił pan premier Mateusz Morawiecki, między dwa a trzy miesiące zostały w pełni wyszczepione.
Kolejne pytanie, Karol Jałtuszewski, Wiadomości, Telewizja Polska.
Dzień dobry. Ja mam następujące pytanie, bo pan minister Dworczyk wspominał o akcji informacyjnej, która będzie Polaków zachęcała do szczepień. To pytanie, jak duży procent polskiego społeczeństwa powinien zostać zaszczepiony, żebyśmy tę epidemię w jakimś przewidywalnym okresie pokonali? To znaczy, jak duży procent Polaków powinien się zaszczepić, żeby to miało rzeczywisty sens?
Szanowni Państwo, tutaj trudno jest mówić o konkretnym poziomie, konkretnym progu minimalnym zaszczepienia, który będzie gwarantował, że zapomnimy zupełnie o koronawirusie, że epidemia odejdzie w niepamięć. Na pewno wszystkie nasze wysiłki, które będziemy i w kampanii komunikacyjnej, ale nie tylko, bo planujemy też rozwiązanie takie, że chcemy zaproponować pewien pakiet udogodnień dla tych osób, które się zaszczepią, to w tej sytuacji mamy nadzieję, że na pewno będziemy przekraczali próg pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent zaszczepionej populacji, co byłoby już ogromnym sukcesem. Oczywiście cele, które sobie stawiamy, są bardziej ambitne. Tutaj pan premier stawia nam cel, żebyśmy powyżej siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procent zaszczepili i do tego będziemy dążyli.
Dziękujemy serdecznie za udział w dzisiejszej konferencji prasowej.
Dziękuję.
Dziękuję.